Ja mu rozbiorę łóżko.
Nie.
Pościel ci ubiorę.
Nie.
Nie, ciociu, naprawdę nie trzeba. Spokojnie.
Ale chociaż mu pokażę, gdzie jest.
Nie.
A gdzie pościel jest, to mu ciocia pokaże, to jak najbardziej.
A gdzie jest? No, no to mu pokażę, oczywiście. Nie, nie, nie będę mu rozbierała, tylko żeby mu pokazać, gdzie co jest, tak? No to tak, Stasinku, tu, chodź. Chodź, Stasinku.
O, widzisz? Ręczników, cała masa pościeli.
Tak? Ręczników co niemiara, bierzesz, że tak powiem, kolor, który ci się nadawa, tak? I teraz
No już wiem, gdzie jest.
wszystko wiesz, gdzie jest? Ale ty nie, nie sięgniesz, ja ciebie znam. Nie sięgniesz.
<laughs>
To ma być, to ma być na białe, Stasinku. To, to, ale, ale jeszcze ci pokażę różne sekrety rodzinne. Cicho, odczep się. Laptop. Tak, tu jest laptop.
No.
Ten od mamusi. I Leszek mi powiedział, że on jest wgrany w ten internet.
No.
Czyli ty ze swoim będziesz musiał pewnie coś przeinstalować, tak? I są te płytki, które tam pokazywałam ci, Stasinku, tak?
No.
Bo to jest laptop sprawny i on tutaj działa, tak?
Tak.
Ale w bocznej kieszonce jest coś, co on musi mieć, żeby chodził. Chodź tu. Tak mi Leszek powiedział.
Kabel prądu.
Stasinku, co on może mieć? No nie bądź małpa, tylko mi powiedz, co on tu może mieć, no.
A ja nie wiem, co on może mieć.
Może mieć końcówkę na polski kabelek.
Końcówkę ma jakąś, tak jest, że bez tego on nie chodzi. Stasinku, powiedz mi, co on powinien mieć. No nie bądź taka małpa, no.
Powinien mieć monitor i mysz i klawiaturę.
Nie, ale tu w boczku
Głównie musi mieć pamięć i kartę wideo i procesor,
Ale czego ciocia szuka?
jest takie coś do bezprzewodowego, takie
żeby chodzić.
A, ciocia szuka ten, modemu, tak?
modemu.
Bezprzewodowego. No to gdzieś musi być.
O, o, o. Czy to, co myśmy tam znaleźli, to był modem do bezprzewodowego?
Tak mi się wydaje,
Najprawdopodobniej tak.
Tak?
że to był. Ja nie mam też nowego rozwiązania.
Okej, ale Leszek mówił, że w kieszonce. No to on może coś pomylił, to może tam jest, Stasinku, tak? Stasinku, obmacasz ten, ten, ten monitor, tak? Ten, ten laptop, tak?
No chyba, że mi na to nie pozwoli, bo namacać bez pozwolenia nie wolno.
Stasinku, kochany. Dobra. I teraz, Stasinku, jakby się zdało tak, że tobie na przykład to mamusia, mamusia kupowała, tak? Mamusia, tu są...
Bo w Polsce skarpetek nie ma.
Ale mamusia zostawiła.
Nie ma.
I tu takie coś, Stasinku, zobaczyć. To mogą być jakieś t-shirty na przykład duże czarne do spania, czy cokolwiek, tak? Mam ci pokazać, czy sobie zobaczysz?
<laughs> Nie, dziękuję.
Okej. Dobra. A umiesz sobie ten znaleźć te tu ręczniczki, a jakiś kolor ulubiony?
Tak, tak. Będę do wyboru, do koloru.
Do wyboru, do koloru, dobrze. Bardzo dobrze.
Dla Stasia różowy.
Dobrze, dla Stasia różowy, dobrze, tak? Teraz tu, Stasinku, idziemy. Bo ja nie pamiętam, gdzie ja co mam. Tu jest jeszcze moja pościel. Stasinku, tu sobie weźmiesz białe i takie na przykład białe, ok? Tak? I to białe, i to białe. Znajdziesz sobie tam parę do tego. Czy mam ci taką parę znaleźć?
Nie, sam, sam się znajdę.
Jakieś wyzwania musi mieć. <laughs>
Dobrze. Stasinku, tak? Jeszcze raz. Białe i białe, tak?
Tak.
Wyciągasz na zewnątrz. Tam sobie prześcieradełko znajdujesz. Ja ci, ja ci tu
W razie czego on sobie